Co symbolizuje te 12 potraw u katolików na stole? Na pewno jest pierwsze takie, że to jest 12 apostołów. Potrawy tutaj są jakby podziękowaniem każdemu z osobna za ich dar, za ich poświęcenie. <clears throat> Osobne znaczenie też mają pojedyncze dania i produkty, które powstają według takiej tradycji możemy podzielić też na plony. Może być to plon pola, może być to plon lasu, plon wody i plon sadu. I tak na przykład pierwszą potrawą, którą spotykamy na naszym stole wigilijnym, jest ryba, czyli nasz karpik. Ma bardzo dużo znaczenie w chrześcijaństwie, ponieważ to była takim pierwszym symbolem upamiętnienia chrztu człowieka oraz symbolem Eucharystii. Jeżeli chodzi o znaczenie takie ogólne, jest to symbol życia, płodności, obfitości, ale też i czystości, ofiary, mądrości i wiedzy. No i jest tutaj, jeśli chodzi o ten podział na plony, to właśnie jest to żywioł wody. Drugie miejsce zajmują buraczki, barszcz czerwony. Babilończycy dawno, dawno temu uznawali, że to jest, są w ogóle jako burak jest to cudownym warzywem. Wierzono, że daje długowieczność i piękno. Barszcz z buraków kojarzy się też z krwią, więc jest to tak jakby symbol ofiary, tak? Ofiary natury. Natomiast Indianie dawno, dawno temu wierzyli, że pijąc sok właśnie z porzeczek czy właśnie z buraków, spożywają krew Matki Ziemi i z burakami łączy się żywioł właśnie ziemi. Kolejnym takim wigilijną potrawą na pewno jest kapusta, tak, którą, że tak powiem, mamy w No, pierogach. <laughs> Pierogach z kapustą i z grzybami. Symbolizuje to siłę narodzin i tutaj, że dzieci, to wierzono, że kiedyś dzieci kiedyś znajdowano, jak ktoś chciał mieć dziecko, że w kapuście się znajdowało dzieci. Kiedyś tak wierzyli i tak to zostało, więc mówi to też właśnie o płodności, mówi o bogactwie, które mamy na stole. No i kapusta też ma własności bakteriobójcze i lecznicze, więc to też jakby wiąże się z tym wierzeniem. Grzyby to jest taki magiczny dar ziemi i według dawnych, dawnych wierzeń są to dary lasu i który jest jakby wykradziony z innego świata, z świata tajemnic. Symbolizuje uleganie pokusom i na pewno jest ten grzybek bliski ludziom. Grzyby są magiczne, bardzo, wszyscy chyba wiemy o tym, że są i grzybki halucynogenne, i grzybki, które mają bardzo dużo trucizny, mogą nas wręcz zabić. Także z tym wiąże się właśnie to, że to są dary lasu z innego świata. Mak. Mak w kutiach, mak w ciastach. Jest to symbol nocy, zapomnienia, snu, nawiedzenia, czasami też lenistwa, takiego odurzania się, czarów, zmartwychwstania, czystości i płodności. Taka wieloznaczność symboliki może się tłumaczyć tym, że pochodzi mak od czerwonych kwiatów i ma też ten mak właściwości narkotyczne, a też z drugiej strony właśnie mnogością tych nasion, które tam są. Dlatego tak mnogie jest, że tak powiem, jego znaczenie. I dawno, dawno temu dla starożytnych Greków mak był symbolem Demeter i Kory. No i dlatego to się kojarzy z takim domem, z obfitością, z ziemią, z radością, z odzyskaniem, pozyskaniem czegoś. Mak tutaj właśnie ma taką rolę obfitości. Zawsze pamiętam, wierzono u mnie przynajmniej w domu, że jeżeli nie ma maku na stole, nie ma ciasta makowego, nigdy nie będzie urodzaj w pieniążkach i nigdy nie będzie urodzaj w szczęściu, jeżeli chodzi o dom. Tak to przynajmniej zawsze mówiła moja mama. Orzechy, które są na wigilijnym stole, jest symbolem takiego niezwykłego bogactwa. Ze względu na swoją skorupę orzech symbolizuje też tajemnicę, wróżbę, płodność. Orzechy leszczyny symbolizują mądrość, witalność. No a jeżeli chodzi o chrześcijaństwo, no to tutaj jest jakby ta specjalna powłoka, mówi się o tym, że to jest ciało Jezusa Chrystusa i to też obecność w tym momencie taka duchowa, ukryta obecność Jego przy naszym stole wigilijnym, ale jest to też symbol mądrości, wiedzy, znakiem pojednania się przy tym stole i takiej sprawiedliwości. Natomiast w ogóle wszystkie suszone owoce symbolizuje tak naprawdę coś innego. Jabłko może być symbolem na przykład w chrześcijaństwie, okultyzmie może być symbolem miłości, radości, witalności. Natomiast inne suszone warzywa to tutaj no, każde te suszone warzywko ma odpowiednie swoje znaczenie. Jeżeli będziecie zainteresowani, na pewno mogę coś o tym więcej powiedzieć, ale teraz chciałam poruszyć takie najważniejsze z najważniejszych rzeczy, które mamy na stole. Migdały na przykład symbolizują czystość, niepokalane poczęcie. W starożytności robiono sok migdałowy utożsamiony właśnie z nasieniem i tutaj był bardzo mocno, jakby towarzyszył urodzeniom wszelkich bogini. I to przetrwało do dzisiaj, ponieważ Maria też urodziła Jezusa jakby, no nie jakby, tylko z niepokalanego poczęcia. I tym właśnie jest symbol migdałów. Winogrona rodzynki symbolizują odkupienie, spojrzenie z innej strony na pewne rzeczy. No i tutaj dzięki winogronom mamy wino, a wino jest symbolem krwi Jezusa. Ma to sakramentalne znaczenie, dlatego być może tutaj w naszych ciastach mamy dużo rodzynek, czy w sernikach, czy w piernikach. Miód, który jest używany do pierników na święta, to jest obfitość, dobro, wtajemniczenie, symbol takiej wręcz niespotykanej intuicji. Miód jest jakby symbolem oddania się i pracy. No i ten nektar z natury jest jakby od bogów, który miał dawać ludziom szczęście i obfitość, jeżeli chodzi o miód. Ale też miód był podstawowym eliksirem na piękność, na odwagę, no i też urodzaju Dionizosa. Dlatego też do tej pory przetrwało taka świadomość, taka informacja, że w darach dla niektórych bóstw też daje się w darze właśnie miód. W Biblii też znajdziecie parę rzeczy, jeśli chodzi o miód. No i tutaj nawet w mądrościach Sarycha, czy tutaj poczytacie o królu Salomonie, to tam jest sporo właśnie o tych darach z miodu. Miód jest symbolem właśnie piękności, pięknej mowy. Miód jest symbolem młodości, pracy, symbolem szczęścia i też obfitości. I jeżeli mielibyśmy jeszcze bardziej poruszać te wszystkie potrawy, które znajdują się na stole naszym wigilijnym, no to każde danie, każdy składnik ma swój własny symbol, ma swój własny żywioł i wiąże się to głęboko z wierzeniami pogańskimi, słowiańskimi, więc tak naprawdę nasza Wigilia jest połączeniem wielu, wielu kultur i wielu religii. Jeżeli chcecie coś więcej, zapraszam. Zapraszam do komentarzy, zapraszam Was do tego i zachęcam, żebyście też pisali w komentarzu, jakie byście chcieli filmy, jaka tematyka, co Was interesuje. To wtedy mnie ukierunkuje na dalsze działania i na dalsze spotkania z Wami. Proszę o kciuczki w górę, proszę o subskrypcję. Wszystkiego dobrego. Wróżka Aiszka. Pozdrawiam, pa pa.